W Skwierzynie słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku uroczyście zakończyli kolejny rok akademicki. W atmosferze podziękowań podsumowali wspólne miesiące twórczej działalności i przyjaźni, które nadają codzienności wyjątkowy sens.
Rok był bardzo aktywny. Przedstawiliśmy dla dzieci bajkę w Domu Kultury. Występujemy z naszym kabaretem. Ćwiczymy 3 razy w tygodniu, panie i mężczyźni ćwiczymy w Wigorze. Ćwiczymy u nas na sali fitness. Grupa manualna pań tworzy dzieła na dole. Wieczorki klubowe przy kawie, herbacie, poetyczne, śpiewające. Spotkanie z panią rektor Elżbietą Skorupską-Raczyńską. Także myślę, że rok był bardzo aktywny.
Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że tak można się dobrze bawić. Bo tu przychodzą kobiety, które, a mówię, a bolą mnie ręce, ja nic nie zrobię, ale to nie o to chodzi, żeby przychodzić i ciągle coś robić. Wystarczy tu przyjść, wypić tą kawę, porozmawiać, nie siedzieć w domu, bo to jest najgorsze, siedzenie w naszym wieku, w starszym wieku, bo ja już nie jestem takim podeszłym całkiem wiekiem, ale spotkać się, najważniejsze to jest wyjść z domu, żeby nie siedzieć, bo to samotność naprawdę nikomu nie sprzyja.
Bardzo jest nam miło skorzystać z zaproszenia Skwierzyńskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No powiem, już wiele, wiele lat współpracujemy i to jest naprawdę fantastyczna współpraca. Spotykamy się na rozpoczęciu roku akademickiego, na zakończeniach, na turniejach, na przykład bowlingu. I ta nasza współpraca seniorów jest fantastyczna, zwłaszcza że to jest nasz powiat, więc Międzyrzecz, Skwierzyna i inne jeszcze uniwersytety po prostu korzystamy z możliwości. Mamy tutaj nawet ponad 80-latków. To jest fantastyczne, że oni chcą, że przychodzą, bawią się, są kabarety, tańce, piosenki i wiersze. Po prostu piękny czas.
Choć rok akademicki dobiegł końca, energia i zaangażowanie skwierzyńskich seniorów nie gasną. Przed nimi nowe plany, kolejne spotkania i pasje, które z pewnością przyniosą jeszcze wiele niezapomnianych chwil.